Wszystkich Was, drodzy Państwo, namawiamy do tego, żeby zapomnieć na chwilę o tym cyberświecie i poczuć przyrodę i dobrze się tam bawić. Cześć, to my, Kasia i Tomek, albo Zosia i Tomek, bo przecież znamy się z Akademii Smaku.
Jakby nie patrzeć, wracałem po krótkiej przerwie wciąż jako gotująca para. A dziś będziemy robić to, co lubimy robić najbardziej.
A co lubimy robić najbardziej?
Leniuchować, jeść.
Leniuchować, odpoczywać, jeść. Kochamy jeść.
No ja jeszcze kocham gotować, w związku z tym przygotujmy mały kosz piknikowy. Żeby dobrze odpocząć, musimy na pewno dobrze zjeść. Dzisiaj prosto, tak jak lubisz, ale troszeczkę, jak widzisz, będzie też fikuśnie. Zacznijmy od pasty ze słonecznika.
Ze słonecznika, dobra.
Co ty lubisz robić na takich piknikach właśnie? Jak lubisz spędzać ten czas? Bo pasta pastą, zaraz wyjdzie, to opowiem.
<laughs> Zresztą chyba idea jest taka, żeby się zresetować przede wszystkim, zapomnieć o całym świecie. Przynajmniej tak do tego podchodzę. Wyjeżdżamy z reguły z przyjaciółmi, zabieramy ze sobą, o właśnie to, co zaraz przygotujemy. I fajne jest to, żeby, nie wiem, móc wyłączyć telefon, nie zaglądać co chwilę do Facebooka i na wszystkie inne portale społecznościowe po to, żeby się komunikować z cyberświatem.
No właśnie.
Fajne jest to, żeby poczuć, nie wiem, pachnącą trawę, zresetować się, posłuchać ptaków. Powiedz, czy to nie jest.
Nie, no ja się, nie wiem, czy dzisiaj nic nie mówię, bo już się rozkojarzyłem. Kiedyś na przykład ja to pamiętam, że takie mnóstwo było tego, czego mi teraz też brakuje, co staram się uczyć na przykład sąsiadów, córeczki, gry takie, wiesz, takie przyziemne.
Jak już, no takie po prostu, tak na przykład bawimy się w berka albo w podchody na przykład.
Tylko że nie potrzebny jest tablet. O.
Mój
O, tato bym się pobawił z tobą.
<laughs> syn uwielbia w chowanego na przykład się bawić. Pycha.
Przerzucamy do słoika, a w tym czasie zostawimy te pestki. Do pasty będzie ich za dużo, ale zrobimy jeszcze szybką owsiankę. Właściwie to deser. Ja jeszcze w ogóle jeszcze mam jedną dla Ciebie niespodziankę.
Aha.
Już przygotowałem w ogóle ją w nocy. Za mną w piekarniku leży.
No jaki romantyk, no po prostu.
Patrz, jakie fritatki Ci przygotowałem.
Wspaniałe.
Warzywa, grzyby, ser, wszystko zapieczone.
Warto wziąć udział w Cooking Challenge, podnieść rękawice, no i oczywiście podjąć wyzwanie. Zresztą chyba Kasia o tym może powiedzieć.
No oczywiście, że warto. Zresztą w ogóle warto robić nowe rzeczy i otwierać się na nie. Ale chciałabym, żeby te rękawice, o której mówisz, <laughs> podniosły moje dwie przyjaciółki, ukochane zresztą Marta Żmuda-Trzebiatowska i Joasia Koroniewska. To jest eksplozja smaku, wyjątkowości, piękna, esencji, wrażliwości i temperamentu.
Piękna.
Ja myślę, że w kuchni perfekcyjna mieszanka.
Chyba bym nie potrafił gotować z wami trzema.
<laughs> My byśmy ciebie ugotowały.
Idziemy na ten piknik, bo się rozmarzyłem. <laughs> Chodź, idziemy na piknik. Sobie leżysz na tej trawie i obcujesz z tym, z naturą, ptaszki, jedzonko dobre.
A dla mnie dobrego samopoczucia, niekoniecznie samej dobrej pogody, dobrego jedzenia. Wyłączamy telefony, że nie kontaktujemy się ze światem po prostu.